Na codziennie Far Cry'a nie grywam. Hej, cześć, jak się macie? Mam nadzieję, że wyśmienicie. Ja jestem Tax Beauty, a to jest Far Cry 4. I to w sumie tyle. Witam was w pięknym, mroźnym Kiracie, czy Kieracie, jak kto tam chce nazywać. Jest zimno, odmarza nam dupa i ja będę was raczył swoim komentarzem przez okrągłe... Oż ty. Przez okrągłe kilkanaście minut, przez które zakosztujecie niesamowitej rozgrywki. Jako że na streamie wyszło na to, że gra odmawia posłuszeństwa. Chociaż nie tyle gra, co komputer. Wybieramy się właśnie do dzwonnicy. To jest ten punkcik. Mamy tą oto spluwę zagłady. Nie wiem, czy kojarzycie. Tutaj jest jakieś bugi w ogóle się pojawiło, tego wcześniej nie było na poprzedniej części mapy. Nie wiem, czy wspominałem na drugiej części. Jeśli nie wspominałem, to właśnie wspominam. Dobra, znajdźmy tych... O ty szmato! Teber! Grozisz mi? No i tak masz się zachowywać, grzecznie. Chwila, on może jeszcze ożyć. Okej, teraz powinno być dobrze. Weźmy jego skórę, aby... O, no proszę, skórę niedźwiedzia by nam się była nam potrzebna. Ciekawe do czego? Do zrobienia torby na przynęty. I jak ładnie. No proszę, niedźwiedź, pomogłeś. Hehehe. Niczym... Rambo. Wow. Zajebiście. Iście zarąbiście. Cholerna dzwonnica nie mogłaby być niższa. Ale zaraz, zaraz. To może być coś, co ułatwi nam... O. Albo i utrudni. Bum! Nie widziałeś mnie. Bum! Fuck. Bum! I bum! I teraz powinieneś paść. Co wy do niego strzelacie? Odbieracie mi zabawę. Tara! Doskoczę? Jasne, że doskoczę. Nie doskoczę. Kto jest chętny, co?
Dobra, cichutko przejdziemy jedynym wejściem, które było zablokowane. I wbijamy się na górę. Witaj, mój drogi. Ale panie, ja tu przecież jestem VIP-em. To jest dla ochrony mojej. A jeszcze uwolnię cię. Dopadnij i zabij kuriera. <laughs> Nie żebym twierdził, że łatwe. Ale łatwe. A wy tu skąd się wzięliście? No weź go, kuj. Można go tylko przenieść, tak? Co ja mam z nim zrobić? Ej, Jezu. Miałem go podnieść, tak? Genialne. Nauczę cię latać, ziomek. Patrz. Idziesz na skarpę. Leć. Miałeś lecieć! Nie spadać. Czemu oni mnie widzą, a ja ich nie? Dobra, wbijamy na górę. Let the pagan life shine upon you all. Mówię jak jest. Nowy Kyrat. Wbijamy na górę, a ludzie się męczą. <laughs> A my ich mamy gdzieś, to jest takie... A, nara, w sumie jestem wybrańcem, więc... Mam was w dupie. <laughs> O. Nie mów, że Eagle. A nie. Serio Eagle? Głupia kobieta. Eagle, <laughs> no jasne. Czemu by co innego miało być? Okej, zrozumiałem. Wiem, co mam zrobić. Złapie się kotwiczki? Nie złapie się. Oż ty. I jak we wszystkich filmach i w kodzie skaczemy, łapiemy się w ostatnim momencie i wciągamy. O, tu już nie ma takiego wyzwania. Okej. Tu chyba ta kotwiczka jest, tak? Tak. I na górę. Odblokowujemy teren. Kolejny już. O, jeszcze pojemnik po drodze się znajdzie. Ding. Co to miało być? Nie wiem, jak oni tym dzwonili, ale musieli się nieźle zajarać.
Obóz szerpów, gówno ci tu. Wow, mamy za darmo w sklepach broń. Zajebiście. Musimy tam dobiec. Jakby stąd zejść? Uhu! <laughs> Ojej. No i są tacy słodcy, jak umierają. Tu był ten most, to jest ten most, to jest ta okolica. Hop, hop. Dobrze, że mają pancerne liny, to fajnie, że nie da się przez nie przebić. Tu już widzę kotwiczkę. Szybki zarzut i wbijamy na górę. Piłuj AJ. Na górze czeka cię nagroda w postaci kilku rozwalonych główek. O. Albo kolejna kotwiczka, tak też może być. Czyżby oni mieli niedźwiedzia? Czyżby oni mieli niedźwiedzia? No wespnij się, Jezus. Nie wiem, w czym masz problem. Siema. Jak? Nara leszcze. Gdzieś tu jest niedźwiedź. Jedz sobie. Uczta otwarta. Czy stół gotowy? Do koryta w każdym razie. <laughs> Dajesz puchatek. Za prosiaczka. Okej. Siema stary. Podobno masz wystrzałowe wdzianko. O, ty też. <laughs> Janek? Nie, nie Janek. Jankowi bym czegoś takiego nie zrobił. Nie, mogę tego użyć? No kurde, weź to.
Obróć się! Bum! Bum! Strzelaj! Nie mów mi, jak mam żyć. Więc powiadacie państwo, że lubicie po cichu, tak? W takim razie zrobimy to delikatnie i po cichu. A nad wszystkim czuwa Zdzichu. Okej, jesteśmy na miejscu. Już widzę miejscówkę, gdzie będę się stołował. Jak już rozwalę tych ziomów. A ja po prostu wyjdę sobie na górę i rozwalę wszystkich po kolei. Spokojniutko. Bez żadnych problemów. Tam jest jeden. Tam jest drugi. Chyba zajmie mi to trochę czasu. Oby nie. W razie czego zawsze można ratować się ucieczką do lasu. Dobra. Tamci dwa idą w parze. Więc nie mam... O. Ty jesteś jeszcze. Ty tam dalej. Okej. Tego dalej ściągniemy. Bum. Nikt się nie skapnął, nikt. Tych moglibyśmy w sumie ściągnąć. O, tak. A nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Ale za to. <laughs> Jak ja to kocham. Chwila, tu jest gościu. Weź go, zauważ. <laughs> Czy tobie się coś nie pomyliło? Jakich hostages? To ja mam tu jakiś hostages do uratowania? A bo ty jesteś z... To mnie zauważył gościu w ogóle niespokrewniony z misją, którą wykonuję. To zarąbiście wiedzieć. Dobra, tu jest jeden misio, misio pysio, tulisio, którego przytulimy. Słodko. Nie, bo wybuchniesz mi tu. Nie lubię... Wiem, że jesteś bombowy i takie tam. Ale to jednak zbyt wybuchowy charakter dla mnie. O tak, lubisz to. Dobra. Drodzy państwo, mam dla was... Oż ty. Nie wiedziałem, że tak blisko będziesz. A ten jeszcze mnie chce rozgrzać. Jak bardzo miły pan.
Oż ty! O, weto, ale mierda! Zaraz padniemy tu. Kto tam mortara we mnie szczylo? Co? Ty gnoju! Ty mnie chciałeś ubić tak? O ty. Ciężką artylerię na mnie wytacza. Ty? A oni niech sobie z niedźwiedziem radzą. Macie problem, ziomy. Teraz. Kto mnie tam widzi? O ty. No zjedz go, smacznego. Jedzie samolot. Helikopter. Kuźwa, nie trafiłem. Jak to możliwe? Jak to możliwe? No i pięknie. Nie, nie leczymy się jeszcze. Zdążymy to bez leczenia rozwalić. Zostały jeszcze dwoje. Głoszę kazania Loningusa, czy Longinusa? Nigdy nie wiedziałem, jak on się nazywa. Strażnica Brabd została wyzwolona. W takim razie, skoro wszystko wygląda tak pięknie, możemy zrobić właśnie teraz misję Złotego Szlaku. Ale najpierw się uleczmy i uzupełnijmy zapasy, jako że zużyłem tutaj prawie wszystko, co miałem. No dobra, nie wszystko, bo mam tego w pizdu. Ale smutno mi, Boże. Z tego powodu.